Po tym, czego się nauczyłem, nigdy nie spojrzę na wyzwania tak samo. Nie każda burza przychodzi, żeby zniszczyć ci życie. Niektóre pojawiają się, żeby oczyścić twoją ścieżkę. Każde wyzwanie, z którym się mierzysz, to szansa na rozwój, na naukę, na to, by stać się silniejszym. Przyjmij tę burzę z otwartymi ramionami, bo przecież po deszczu zawsze w końcu zakwitają kwiaty. Jesteś bardziej wytrzymały, niż ci się wydaje, a każdy krok w tył to tak naprawdę przygotowanie do wielkiego powrotu. Niczym Małysz po upadku. Więc następnym razem, gdy zobaczysz ciemne chmury, uśmiechnij się. Może po prostu oczyszczają drogę dla czegoś niesamowitego, jak słoneczny dzień nad Wisłą.